Pancakes! Ow. Doing, doing, doing. I'm a wooing.
Yeah.
I'm howling.
I'm howling.
Like a wolf.
Dzień dobry! Witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku. My dzisiaj co robimy?
Pancakes!
Pankejki, pancakes robimy. Um, tutaj Emma śmiga naokoło nas. Jakbyście ją słyszeli, to wiecie dlaczego. A, i to jest John, tak? No. Dzidziuś John. Chciałam wam pokazać y, składniki najpierw, co tutaj mamy. Mamy mąkę, e, maślankę i to jest ten sekretny ingredient, sekretny składnik, który zrobi to, żeby nasze pankejki były takie prawdziwe, puszyste, amerykańskie. Troszeczkę cukru, proszek do pieczenia, soda oczyszczona, dwa jajka, no i ekstrakt z wanilii. I to wszystko połączymy, um, żeby zrobić najpyszniejsze pankejki ever, tak? No. Dobra, potrzebujemy, zaczynamy od dwóch kubkach e, mąki. Ja używam po prostu mąkę uniwersalną. O. Ale też może być tortowa. No, jeden. No i teraz drugi. Perfect. I było tam trochę mniej, to jeszcze troszeczkę wsypniemy. O. Super.
Yes.
To już mąka done. O, zapomniałam też dodać, że jeszcze troszeczkę soli jest potrzebna. To tutaj wsypiemy. Chcesz tutaj sama wsypać soli do tego? Tylko troszeczkę, no. Tak jedna czwarta łyżeczki soli.
Summer.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dwie łyżeczki proszku do pieczenia. No, też to trzeba dwie łyżeczki. Raz. No i dwa. E, jedna łyżeczka sody oczyszczonej. I dwie duże łyżki cukru. No, sama. Sama weź stąd i sama weź. Scoop.
Wow.
Wow, jedna. Dobra. To mamy cukier, mamy wszystkie te suche, e, suche składniki już w misce. Potem musimy je wymieszać. Wymieszasz je?
Ja tu jestem.
No, trzeba wszystko ładnie wymieszać.
Doing, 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 Stirring, stirring, stirring.
Dobrze. Teraz.
Mokre!
Tak, mokre.
Mokre składniki.
Mokre składniki teraz, dobra.
Mama włączyła.
Nie, nie, jest okej.
Ale ja słyszałam Bidziu.
Jest okej. Sama chcesz wlać, czy ja mam wlać?
Sama. Ale to wszystko?
No to wszystko. Tylko może tutaj wlej, a mama będzie mieszać tutaj po tej stronie, dobra?
Eee.
Powoli, powolutku, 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 powolutku. Potem e, z łyżeczkę e, vanilla extract, ekstrakt z wanilii. Jak tylko macie y, możliwość kupienia taki prawdziwy ekstrakt, to wam polecam, bo naprawdę ma zupełnie inny smak niż ym, aromat.
Yummy!
Ma po prostu smak, jest, jest naprawdę cudowny, to naprawdę wam e, polecam. No i dwa jajka, ale najpierw jajka musimy je lekko ubić. Pomożesz mamie z tym?
Tak! Ja musiałam to tak.
<laughs> Tak? Dobra.
A ty ją wkładasz tą, okej?
Dobra, no. Musisz mocniej.
Zrób to. Ja nie chcę.
Nie chcesz się pobrudzić?
Nie.
Mm. Teraz trzeba tak zrobić. Zrobisz tak?
O, ja chcę tak.
No, zrób tak.
To będzie jajecznica. To dla mnie.
<laughs> Nie klawię.
Jest, prawda, mama?
Tak. Jak już jest jajko, to nie jemy, bo tam jest surowe jajko, wiesz?
Wiem.
No.
Mieszać?
Wtedy można ręcznie wymieszać yy, ten batter się mówi po angielsku, ciasto po polsku. Um, ale my mamy miksera tutaj za nami, to użyjemy miksera.
Ale to... Mogę popatrzeć.
Yeah.
Fajnie!
Też warto, żeby ciasto siedziało przez pięć do dziesięciu minut, najlepiej właśnie dziesięć minut, um, ale to akurat jest wystarczająco.
Bo masło musi przygotować.
A jeszcze tak, zapomnieliśmy o bardzo ważnej rzeczy, o maśle. Tutaj mamy dwa, dwie łyżki masła. Możemy to po prostu wlać. O, tak, wlałaś, brawo.
Lałam.
Które też powinno dodać do tego, mimo to, że mamy maślankę, ale to masło robi to, że te pankejki są... To masło doprowadza do tego, żeby te pankejki były dodatkowo pyszne, tak?
No, teraz jest ten czas, żeby pokroić owoce. Nam zostało kilka jagód, to jagody, a truskawki i banana. I ma... Tak, i Matylda nam pomoże pokroić, tak?
Tak.
Matylda będzie kroić tutaj, a mama będzie tutaj smażyć pankejki, tak? Dobra.
Jeszcze spaść. Ale nie spadłam. Prawie spadłam, ale nie tak.
Matylda, pamiętaj to. Jest gorące, to tego nie dotykamy, tak?
Tak.
Dobra. Musisz chyba pokroić na mniejsze kawałki, wiesz?
Nie, ja chcę tacie, na tacie to.
Takie duże.
Nie, bo zobacz, pokroiłam na małe te.
Pokroiłaś.
Tak.
No, ja używam masło, jeśli chodzi o pankejki. Znowu, um, żeby były takie bardzo maślane. Żeby nie było, to nie jest ten zdrowy przepis. Ja mam też zdrowy przepis na pankejki. A postaram się podlinkować poniżej.
Piłam.
Brawo. Ja jeszcze pokroję na mniejsze, ok?
Okej.
Super. I tutaj ułożymy, tak? No i robimy tutaj raz. Uh-oh.
O.
No i przy, przy pierwszym pankejku widzę, że ciasto jest za bardzo wodniste. Co czasami się zdarza. Po prostu trzeba wtedy dodać więcej mąki. Widzicie, ciasto, ciasto powinno być bardziej taka konsystencja, taka mniej wodnista, um, bo jak będzie bardziej wodnista, to będziemy mieć, to będziemy mieć bardziej e, naleśniki, a nie pankejki.
Bam, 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 bam.
No, dobra, mamy już, jesteśmy gotowi na pierwszą prawdziwą rundkę. Masło jest już stopione tutaj, widać na patelni i można dodawać pankejki. Um, zrobię kilka takich normalnych i potem zawsze staram się dla dziewczynek, głównie dla Matyldy, robić e, takie kształty e, jak Mickey z uszkami czy cokolwiek. Myślę, że to jest fajna, fajna zabawa. No ale te, e, o, te już są o wiele lepsze i zaraz zobaczycie, jakie będą puszyste. Przez to, że daję taki ogień, tutaj ja mam siedem, siedem i pół z dziewięciu. To taki wys-, wysoki, ale nie za wysoki ogień um, na te pankejki. E, to y, po prostu widzę, jak... O, może Wam tak pokażę. Jak te końcówki będą lekko brązowe, to wtedy oznacza, że pankejki są gotowe, żeby je przewrócić na drugą stronę. No ja zawsze jak te pankejki się lekko tutaj smażą, to zawsze <laughs> coś w kuchni sprzątam, żeby jak już będziemy gotowi, żeby coś zjeść, um, to będzie gotowy stół i kuchnia nie będzie totalne po prostu, e, wiecie, war zone, ja to tak nazywam.
Że mama muszę to, to wyrzucić.
No wyrzuć to.
Ale to coś lotowego?
Uh, let's see, is it plastic?
City of mine. How I love, how I love the city of mine. It never gets me down. City of mine. How I love, how I love
No i te pankejki tak wyglądają. Tutaj zbliżę Wam, żeby i jest ok czas, żeby je przewrócić na drugą stronę. Tutaj bąbelki widać. O. I już są gotowe.
mine. It never gets me down, yeah.
I was born in the city, I was raised on its edges. My pop worked his life on its confines. I found love in its center. If I could live here forever, think it'd be for the better. I love the weather, even though it's fog twenty-four seven. I love the people. This is city I met all my best friends, and I wanna thank every brick. I wanna thank every entrance to every building that I step in in this city of mine. I owe you most my best moments in life.
I tak wygląda finalny produkt.
See, I fell in love for the
Yy, to, to było akurat do zdjęcia używałam. Ale widzicie, są takie fajne, puszyste, naprawdę puszyste. E, może nie tak okrągłe, bo najlepsza patelnia, najlepsza patelnia, żeby użyć, e, żeby robić takie super pankejki, to jest takie na totalnie płasko, nie mamy takiej patelni. Um, no, Matylda już wcina. Zrobiła nam tort czekoladowy z świeczką, z duplo, brawo. A, no i takie jest nasze ulubione śniadanie amerykańskie. John chyba się najbardziej cieszy. <laughs> A i oczywiście dodatkowo zawsze musi być syrop klonowy i najlepiej jakby był z Kanady, bo tam jest najlepszy syrop klonowy. Dobra kochani, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał, jak jeśli chodzi o przepis na pankejki. Jak wypiszę też cały przepis tutaj na dole. Jak byście próbowali, testowali ten przepis, to koniecznie dajcie mi znać, bo jestem bardzo ciekawa, jak Wy testujecie właśnie nasze przepisy. Jak ten vlog Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I co, jak zawsze, Matylda i ja, i nasza baby Emma i...
John.
<laughs> Życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego Pa!
Dnia.
Dziękuję, Matylda, że mi tak dzisiaj pomogłaś.
Proszę.